Spotykamy się dzisiaj pod koniec bardzo intensywnego, ważnego w historii Polski dnia. Zacząć od podziękowań. Jestem o tym przekonany, że nigdy za dużo słów podziękowań, dźwigania na barkach odpowiedzialności, a równocześnie największego zaszczytu, jaki może spotkać wielkie wydarzenie. Powinniśmy się z tego cieszyć, dziękując Polakom, że w życiu publicznym nie szukamy niczego innego poza naprawdę publicznym interesem. Z takim przekonaniem dzielnie walczyliśmy gotowość do ciężkiej, bezinteresownej pracy na rzecz własnej ojczyzny. Jestem przekonany, chcę bardzo serdecznie swoim wielkim wysiłkiem serdecznie dziękuję. Dobre rzeczy, dobrą przyszłość. Wierzę w to wewnętrzną pasję. Serdeczne dzięki. Naszej wielkiej satysfakcji, wzajemnym szacunkiem. Serdecznie dziękuję. Wielkiego sukcesu, jakim jest dobra reputacja. Mówiliśmy sobie prosto w oczy, co myślimy. Nigdy nie było ględzenia ani pustosłowia. Wielką odpowiedzialność to jest wielkie zobowiązanie z pełnym przekonaniem, bo wiem tej wielkiej sprawy. Bezinteresowność stawiamy tak wysoko jak do tej pory. Bardzo podziękować, bardzo serdecznie podziękować. Cieszę się, że jestem pewien, że serdecznie gratuluję. Wzajemny respekt, wzajemny szacunek to jest wielki skarb. Tak jak patrzymy sobie w oczy, bo mamy naprawdę czyste serca, otwarte umysły, dobrą wolę, jesteśmy patriotami. Pilnujcie tego, bo to jest największy skarb. Uczciwym, rzetelnym.
Premier podobno jeszcze coś mówi.
W pewnym momencie pan premier.
Dziękuję bardzo.
To byłem ja, sztukmistrz z Wrocławia, prawdziwe imię Siny, mała puszcza pawia.
Nigdy nie było ględzenia ani pustosłowia.
Oczywiście, oczywiście, rzeczywiście Donald Tusk.